Miała być recenzja Placu Zabaw, ale postanowiliśmy, że zrecenzujemy zupełnie inny film dzisiaj, ale Plac Zabaw też się pojawi.
E, zrecenzujemy dziś film, który nas zachwycił i który wycisnął łzy z naszych oczu. I ja wiem, że to jest spoiler, ale z drugiej strony moglibyście równie dobrze przesunąć sobie tutaj ten suwak.
Także czołóweczka i przechodzimy do konkretów. Kubo i dwie struny. Animacja poklatkowa, z wykorzystaniem także animacji komputerowej.
Za tę animację odpowiedzialne jest studio Laika, czyli to, które zrobiło wcześniej na przykład Koralinę.
Koralinę albo na przykład Pudłaki, czyli Box Trolls. Nie widziałem Pudłaków niestety, ale na pewno nadrobię w tym momencie.
Ja też nie widziałam.
Mamy tutaj bardzo prostą historię tak naprawdę, opowiadającą o chłopcu, który musi się zmierzyć z...
Pewnymi demonami przeszłości, które związane są również z magią. Chłopiec ma misję odnalezienia kilku artefaktów, które pomogą mu stoczyć yy, ostateczną walkę.
Dokładnie trzech. Troszeczkę jak w grach R P G. W ogóle przypomina to w jakimś sensie grę, że musisz zebrać trzy artefakty, żeby pokonać ostatecznego przeciwnika.
Musisz zebrać drużynę.
Pochodzisz z bardzo potężnej rodziny. Twoja mama użyła magii, by cię ocalić i tchnąć we mnie życie. Jestem tu, żeby cię strzec. To znaczy, że musisz mnie słuchać.
Mamy postać małpy oraz mamy postać człowieka żuka. Oryginalnie w dubbingu był Matthew McConaughey oraz Charlize Theron.
Charlize Theron.
I bardzo, bardzo chciałem iść na oryginalną wersję, bo widziałem wcześniej materiały zza kulis.
Jak ta animacja w ogóle powstawała, bo to jest niesamowita historia, w ogóle wygląda to nieziemsko i powinniście to zobaczyć właściwie przed zobaczeniem filmu nawet.
Tak, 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 bo to pozwala wtedy docenić cały ten kunszt, tę ilość pracy włożonej w to, żeby zanimować te wszystkie obiekty.
Tak.
Bo wiecie, animacja poklatkowa, mamy laleczki, mamy materiały, mamy tysiąc różnych drobiazgów, które pojawiają się na planie i z tego budujemy film.
Pierwsza scena z wodą mnie po prostu od razu złapała i mówię, o, jak to będzie dalej tak wyglądać, no to <laughs> szapoba. Więcej z fabuły tak naprawdę nie chcemy wam zdradzać, bo to, co się tam dzieje, jest jednak dosyć istotne i nie jest to sama akcja, ale również dialogi i tak dalej, i tak dalej. Każda scena ma jakieś znaczenie w tym filmie.
Tak, zestawiamy dwójkę czy trójkę bohaterów i oni po prostu rozmawiają, dowiadują się na swój temat czegoś więcej. Jedna osoba opowiada drugiej jakąś historię i naprawdę jest w tym taki pierwiastek magii. Ja czułem, że siedzę razem z nimi i słucham takiej kolejnej fascynującej opowieści.
Właściwie to jest najważniejsze w tym filmie. Najważniejsze są historie, które opowiadają nam bliscy, nasze wspomnienia, to jak wielką siłę mają pamiątki związane z, no, z naszymi bliskimi, tak?
Jaki był tata?
Był podobny do ciebie, silny i przystojny przede wszystkim.
Mamo!
Mamy małpę, która bardzo, bardzo chce, żeby główny bohater osiągnął to, co trzeba i bardzo się o niego martwi i troszczy.
Znaczy, przede wszystkim ma go chronić, tak? To jest jej główne zadanie.
Tak.
Już nawet nie chodzi o doprowadzenie go do celu, Tylko żeby mu się nic nie stało w międzyczasie.
Tak, tak, taka opiekunka. I mamy jeszcze właśnie Żuka, który jest byłym gdzieś tam wojownikiem, który szukał swojego pana.
I który stracił pamięć.
I jeszcze mamy takiego papierowego małego ludzika, który jest Hanso, Hanso.
Hanzo.
Taka dosyć dziwna drużyna pierścienia. <laughs> Oni wyruszają i mają trzy artefakty zdobyć.
Mamy tutaj jednocześnie opowieść przygodową, kino drogi i tak dalej, a z drugiej strony mamy piękną opowieść o tym, jaką siłę ma wyobraźnia, bo wszystkie sceny, w których Kubo gra, są związane z tym, że on sobie coś wyobraża i magia w nim tkwiąca pozwala na osiągnięcie pewnych rzeczy.
Mhm.
I są to rzeczy spektakularne i piękne.
A teraz przejdźmy do tego, co się dzieje z przeciwnikami.
O Boże! Scena, y, znacie ją pewnie ze zwiastunów, w której pojawiają się siostry matki głównego bohatera.
Tak.
To jest jedna z najbardziej przerażających scen w animacji, jakie widziałam kiedykolwiek. Poziom mniej więcej y, smoka w Śpiącej Królewnie.
Sam fakt, że mamy do czynienia z laleczkami w jakimś sensie i one mają maski, czyli ich usta się nie poruszają. Są skąpane w mroku z reguły za tymi kapeluszami, które powoli, powoli odsłaniają, kiedy nadchodzą. Z jednej strony mamy właśnie te bardzo przerażające obrazki, ale z drugiej strony mamy też mnóstwo poczucia humoru.
Bazuje na bardzo ogranych schematach, chwilami.
Te dowcipy słyszeliśmy już tysiąc razy, taka prawda.
Aczkolwiek podejrzewam, że w oryginalnej wersji dubbingowej mogłyby być trochę ciekawsze te żarty, ze względu też na to, że znamy te głosy z innych ról.
No możliwe.
Wiem, co robić. E, nie wiem, co robić.
Zaczęliśmy od tego, jak piękną i jak żmudną pracę wykonali animatorzy przede wszystkim. Pierwsze, co właśnie przykuwa do ekranu, to głównie przepiękna, przepiękna wizja całego świata. Ja szedłem na ten film właśnie będąc przekonanym, że zachwyci mnie warstwa audiowizualna, a że mam wątpliwości co do historii.
Mhm.
Zobaczymy, co mi pokażą faktycznie twórcy i czy staną na wysokości zadania. I o ile pierwsze piętnaście dwadzieścia minut trudno mi było wskoczyć do tego filmu, miałem wrażenie, że z dialogami było nie do końca tak jak trzeba, ale w momencie, kiedy już wyruszamy w podróż,
Znaczy nie do końca, mm, w ekspozycji nie do końca było pokazane to, co powinno być w ekspozycji.
no, trochę się to za długo ciągnęło, jakby to był krótki metraż, który miałby się zaraz skończyć.
Trochę, no. Mhm.
Kubo musi wyruszyć, musi znaleźć te trzy artefakty, które pomogą mu pokonać zło. I wtedy zaczyna się robić naprawdę, naprawdę dobrze.
To się wydaje, że to jest bardzo prosty trzon fabularny. Mamy po prostu podróż, mamy bohaterów, którzy się ścierają, muszą pokonać zło. Ale z każdą kolejną minutą filmu odkrywamy coraz więcej tak naprawdę faktów na temat rodu, na temat przeszłości Kubo i jego rodziny.
I z tym jest związany trochę mój drugi problem. Rozumiem, że dla dziecka to będzie okej, natomiast dla dorosłego, kogoś, kto często ogląda filmy i zna pewne schematy fabularne,
Mhm. Da się to przewidzieć.
twist jest przewidywalny.
Jest kilka rzeczy, które potrafią nas zaskoczyć i
Zakończenie mnie zaskoczyło. To był ten moment, kiedy...
rozegrali zakończenie z jednej strony bardzo klasycznie, ale z drugiej strony odwrócili kilka razy tak naprawdę to, czego oczekiwaliśmy po zakończeniu i ostatecznie wycisnęli ze mnie łzy do ostatniej kropli.
Mhm. A
A potem się pojawiają napisy końcowe i piosenka
tak, i nie wiem, kto odpowiada za ten dobór, ale jest geniuszem, ponieważ cover While My Guitar Gently Weeps w wykonaniu Reginy Spektor to jest to, za co u mnie jest pół oceny do góry.
George'a Harrisona.
To tak doskonale spina całą tę historię i podkreśla wydźwięk ostateczny tego filmu, że <laughs> ja dawno nie słyszałam, żeby piosenka na napisach końcowych tak.
No. Tak bardzo pasowała do historii. Jak najbardziej. Ja jestem absolutnie oszołomiony w ogóle tym, co widziałem. Nie czułem się tak w kinie od dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy po raz pierwszy wyruszyłem do kina z ojcem na Króla Lwa i beczałem jak bubr. Trochę czułem się jak ten krytyk kulinarny z Ratatouille, który nagle wrócił do dzieciństwa.
Mhm. I powrót do dzieciństwa.
To jest film na bardzo mocną piątkę, ale jeżeli chodzi o to, co we mnie się otworzyło podczas seansu, dla mnie to jest sześć na sześć. Po raz pierwszy od bardzo dawna.
Przedstawia tak piękne, dobre prawdy, takie dobre podejście do życia, do tego, jak powinniśmy obcować z innymi ludźmi. Bardzo wartościowa rzecz, mimo wszystkich <laughs> problemów, jakie ten film może mieć, czy nie, to zależy od tego, jak na niego patrzycie. Ja też daję sześć. I ogromne serce, ponieważ rzadko się zdarza, żeby film jednocześnie był tak doskonale przygotowany technicznie, opowiadał naprawdę wciągającą historię z ciekawie napisanymi postaciami
Prościutką, ale kurczę, w tej prostocie jest siła.
oraz wzbudzał tyle Pozytywnych emocji.
Myślę, że to wymaga odpowiedniej wrażliwości, odpowiedniego typu wrażliwości tak naprawdę, żeby tę historię docenić w pełni. To wszystko składa się w takie bardzo spójne, bardzo konsekwentne dzieło i wszystkie wydarzenia, które są w finale, mają też podwaliny w początku, to wszystko się bardzo ładnie łączy. Prosta historia, ale trafiająca idealnie w moje serducho.
I pięknie nawiązująca do znanych nam od wieków tak naprawdę mitów, do całej kultury Japonii, powiedzmy.
Mhm. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku na pewno Plac Zabaw yy, i Harry Potter w Mikołajki. Zastanawiamy się jeszcze, jakie filmy powtórzyć może kiedyś, jakieś serie. Może dajcie nam znać.
E, tak, ale przede wszystkim zastanawiamy się, co jeszcze zrecenzować przed Gwiezdnymi Wojnami, na które idziemy czternastego grudnia.
Dajcie znać, jaka powtórka i co zrecenzować przed Gwiezdnymi Wojnami. Jakby wnioski nasuwają się same.
Nie będę oglądała nowej trylogii. Nope! Nie! A, a!
Łapka w górę.
Nie! Nie!
Łapka w górę.
Jeżeli Dawid przeczyta Harry'ego, to ja mogę powtórzyć nową trylogię.
Obejrzałem z tobą osiem cholernych filmów. Ty miałabyś obejrzeć tylko trzy złe.
Nie! Nie!
Dobra, dwa złe i jeden średni.
Nie!
Buja. Napiszcie tam w komentarzach, że powtórka.
Hmm, nie!
I look at the floor and I see it needs sweeping. Still my guitar gently weeps.